Dzień dobry, dzień dobry. Teraz znajduję się na pustyni bahrańskiej i chciałbym przedstawić Państwu niezwykły przyrodniczy fenomen. Drzewo życia. To jest czterstoletnie drzewo, które rośnie na środku pustyni. I pomimo tego, że nie ma braku źródła wody, znowu jest jedno najbardziej mistycznych fenomenów przyrodniczych na ziemi. Drzewo jest potężne, wypuszcza zielone listki i jest celem wielu turystów i muzułmanów, To jako właśnie drzewo życia. No, dziękuję Państwu za uwagę.